W poprzednim odcinku. Nie ruszaj się czasem. Co to za... Proszę, nic mi nie zjadaj. Co za mną idzie? Hugo, że to moje kroki. <laughs> Widziałem to. Witam bardzo serdecznie. Wróciłem. Nie zniknąłem na 5 lat jak ostatnio. Jesteśmy w drugim i chyba ostatnim odcinku Poppy Playtime, albo jak to woli, niebieskiego pierdzielca. I na start chciałbym wam podziękować za miłe komentarze i naprawdę nie spodziewałem się ni choroby, że tak bardzo mi na serduszku fajnie zalegną te wasze komentarze. Wzruszyłem się trochę, można powiedzieć. I Plagg wam też dziękuję i może z czasem jakiś komiks wpadnie. Nie no, cringe wa trochę, tak jak zmieniam głos, ale nieważne. Trochę rozjaśniłem grę, bo tak, bo na mnie krzyczano. Nie mogę tu wejść. A tu mogę wejść? Gdzie ja jestem? Stamtąd chyba zlecieliśmy, co nie? A dobra, dobra, tu jeszcze coś jest. Okej. Boże, ten dźwięk. Tutaj też. Tu można wejść. A, podejrzewam. Nie, to jest dwójka. O Boże, zaczynają się łamigłówki. Okej. Dobra, to wyjaśnia. Ciągniemy. Jestem głupi. Że mogę tak zrobić? I tak? Nie. To musimy chyba odpalić, co nie? Czyli tak. A! I tak. Dobra. To było proste, a zarazem skomplikowane jak dla mnie. Ale wyszło. Jezu, i tak tu ciemno. Be your favorite. Nie no, siedzi mi w głowie teraz. Co to było? No nie mówcie, że... Ty... Czy ja zginę? Nie, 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 nie. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Nie zginiemy. Nie damy się tak łatwo.
To była głowa kota. Needs power. No okej, needs power, power, power. Tylko jak? Czyli tam pewnie się musimy dostać, tu coś się nam stworzy, ale co to choroba wie. Tu nobody lives my toy, okej, tu są jakieś schody, czyli wchodzimy na górę po prostu. Dedukcja moja poziom hard, czyż nie? Ale i dyma. Aha. Dobra, tu coś jest. Aha, to wystarczy tak. Kolejny mechanizm. Tu mamy coś. Czy będziemy musieli przez te słupy i tutaj. Easy peasy, lemon squeezy. Ciach. Może być bardziej skomplikowane, niż mi się wydaje. Aha. Dobra. To nie jest tak łatwe, jak myślałem. Gdzie? Dobra, tak się nie da. <laughs> Dobra. Robimy tak. Naciągamy na to. To bierzemy. Otwieramy. Cofamy. Tak. Tak. A, zaplątałem się. Tak nie może być w takim razie. Ale może być chyba tak. No. Od razu lepiej. Ej. O. Ten dźwięk to mi się kojarzy z portalem. Dobra, prąd jest. Idziemy dalej. Mnie zaraz dawno żadnego jump... No i znowu taśma niby gdzieś, kurde, jest. Tylko gdzie? Tak jak zauważyłem w poprzednim odcinku, chyba taśmę przeoczyłem. Tu nie ma. Gdzieś na dole pewnie, ale... Jeżeli ktoś to oglądał i wie, gdzie ja przeoczyłem tą ostatnią taśmę, to niech mi powie. Ale tu ewidentnie jest kolejne.
Okej. Głowa kota mnie za każdym razem przestrasza. Nacisnął to tylko, że... Sorka, rozglądam się za taśmą. Ale pewnie gdzieś na widoku leżę i nie widzę. Dobra, to się będzie pewnie ruszać ten. Dobra, E. O Boże! <laughs> Dopiero zobaczyłem wygląd tych tutaj prezentów. Czemu ja sądzę, że stąd wyjdzie coś złego? Teraz tak, widzę, że to mogę pociągnąć. Nie tam, nie łap tego. O, no. I to. Szczerze, nie wiem totalnie, co tu trzeba zrobić. Ale dajemy wszystko. Można ciągnąć dźwignię, to ciągniemy, no cóż. Jak nie wiesz, co zrobić, a masz dźwignię, ciągnij dźwignię. Dobra, zaczynam się stricte bać. Co tu się... Dobra. Głowa kota. Nie mówcie, że to się stworzy w zabawkę. I to jeszcze w kitku. Nie no. <laughs> Dobra, możesz się szybciej robić? Bo czuję jakiś trochę niepokój. Okej. Myślałem, że to... Ale ładne kitku, nie powiem, że nie. Czy to jest pszczółka kitku? To jest pszczółka wróżka kitku. I co? Ja tu weszłem i teraz nie mogę. Teraz gdzie to niby trzeba? A, tu. O.
Okej. Miałem się bać. To hell. O nie, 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 nie. To hell to nie. Nie żartuj. Się boję tam iść. Przepraszam! Boże, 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 Boże. Nie. Dobra, jedziemy. Nie, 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 nie. Dłużej nie patrzę. Ja aż wyklnąłem, bo to się musiało cenzurować. Co jest? Czemu? Po jakim to języku? Aha. Dobra, czyli już wiemy, że <laughs> jednak było trzeba uciekać. Dobra, tego to się nie spodziewałem. No i teraz to było rozmazane. Teraz znamy chociaż schemat. Dobra, znamy schemat i dalej się przestraszyliśmy. Dobra, biegniemy. Dobra, dobra, dobra. To na pewno nie tutaj. I na pewno nie wprost. Tu. Dom. Nie mów, że to nas goni. W tą stronę. Nie mów, że ja muszę uciekać. Nie mów, że ja muszę spadać. Jezu, to nas goni. Nie, dyma. Czemu? Okej. Dalej nie wiem. <laughs> Dalej nie wiem, gdzie trzeba uciekać. Czemu? To jest takie trudne. Ja się sobie to później śmiali. Dobra, chodź tu. Chodź, o, o. Chodź. Patrz, o. Dobra, papa. Jednak papa. Blu, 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 uciekamy. Dobra. Tu mniej więcej wiemy, co trzeba zrobić. Pewnie już jakaś mądra duszyczka zobaczyła, co trzeba zrobić, a ja dalej nie wiem, co trzeba zrobić, więc to the hell, to the hell. Tutaj nic, nie wiem, co to znaczy, no. A czemu no? Aha! No, to dobra, to jednak dobra. To jednak nie było trzeba w tą stronę. Jak mi się wydaje. A nie, tu jednak coś tu było. Biegniemy. Trzymam shift, ale... O kurde, za mną biegnie dalej. Czemu? Nie!
Nie! Nie! Jezu! Matko Boska! Ja to zrzuciłem? Co się tu stało? Jak powiem to... Makuwa. O Jezu, nawet nie wiecie, jak się zesrałem. Ale bardziej zestresowałem tym poziomem niż się przestraszyłem. No zresztą brzmi. To jest ten Makuba, ta Makuwa Makuba. Czyli tam w ogóle były fajne napisy, jak się szło. No kurde, taśmę. Tylko skąd ja nie, żadnych taśm nie widziałem. Może tu nie ma taśm. Nie było pytań. Dobra, chociaż pierwszą z taśmę zobaczymy w tym odcinku.
Final log. In relation, experiment 1006, the prototype.
A co jeśli on gdzieś tu jest? Ło, to mi się to z portalem kojarzy.
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of this type.
A to powinienem patrzeć. Coś tam krzyczy.
Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for.
On tam gdzieś na dół spadł, myślałem, że tam jego ręka jest.
That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice.
To jest dinozaur. O Boże, jaka długa to łapa.
Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location.
Pomocna dłoń. Handsome boy.
I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onward in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not.
Ej, to było dla mnie stresujące, naprawdę. Stricte to było dla mnie bardzo stresujące.
End of...
I tak, a jeszcze tak to gadałem. No, tak standardowo ja. Stop, run, no danger, turn around, go back. O, pszczółka kitku. Matko Boska. Masz strach iść dalej, ale... No nie. To jest creepy. To jest bardzo creepy.
Chciałem szafę otworzyć. Okej, posłanie dla psa, kota albo pierdzielca. Poppy. Popicju. Nie spodziewałem się, że to się otworzy. Się boję. <gasps> No i zginąłem.
You opened my case.
A, no to tyle. Nawet <laughs> podobała mi się taka. Pograłbym dalej w ten drugi chapter i w ogóle, ale to zobaczymy z czasem. Myślę, że nagramy też coś innego. Może jakieś inne demo, albo już oficjalnie jakąś inną serię, ale to się zobaczy. Jak się podobało, łapa w górę, miły komentarz, chociaż już chyba milszych komentarzy przeczytać nie mogę. I dziękuję wam za oglądanie. Grał jak zwykle Plagg, albo jak to woli Plagg. No i bye! Chociaż nie będę tego mówił, będę na mnie krzyczeć. Jak się tu wymyślić pożegnanie? Nie wiem, żeby was niebieski pierdzielec nie zjadł. Pa.